Dzisiaj zabieram Was ze sobą na backstage sesji zdjęciowej. Zobaczcie w ogóle, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w studio Ewy Gil w Warszawie. Tutaj będziemy najpierw przygotowywać makijaż, a później będziemy robić zdjęcia z Paulą, którą już widzieliście na tym kanale. Ja jestem pierwsza e, i rozpakowuję się i zaraz działamy. A co będziemy robić? No to w zasadzie ja jeszcze nie wiem, bo jeszcze nie zaczęłam malować, ale Wy już widzieliście na miniaturce. Dobra, idę brać się do roboty. Ja tutaj trochę igram z ogniem, no bo mam już położony podkład, a teraz nakładam czarny cień. I to jest właśnie sposób na to, żeby cienie się nie obsypywały, czyli po pierwsze mamy mało produktu na pędzlu i tak tylko sobie dotykamy, powoli nakładając kolor. Bo jakbym teraz wzięła ten pędzel i zaczęła tak maziać po powiece, no to wszystko, co tutaj zrobiłam Pauli pod okiem, wyglądałoby nieciekawie.
Godzina dziewiąta. Zaczęłyśmy się malować jakoś siedemnasta trzydzieści. Ale myślę, że będzie fajny efekt. Jak widzicie, sesja w trakcie. Ja już swoją część skończyłam, teraz tylko będę pilnowała, żeby Paula dobrze wyglądała. Mam nadzieję, że taki film z backstage, z backstage Wam się podoba. Dajcie znać, co myślicie. A rezultaty tej sesji będą już niedługo pewnie na moim Instagramie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!